Właśnie policja się do mnie przyjebała. Dlaczego jeżdżę w nocy rowerem? Powiedziałem, że mam taką potrzebę. Oni zapytali, a co to za potrzeba? A ja jazdę rowerem. I zaczęli mnie ganiać. Właśnie się skitrałem, a oni mnie szukają. Niech kurwa szukają. A prawda jest taka, że w plecaku mam po prostu jedzenie. Pojechałem w nocy kupić, ale po co mam się im tłumaczyć? Mamy jakiś stan wyjątkowy, jakiś stan wojenny. Każą mi siedzieć w domu i co? I pięć tysięcy kary by mi dali dziesięć za to, że... Albo trzydzieści, że jeżdżę sobie rowerkiem? Niech wypierdalają. <clears throat> A jak chcą się ze mną poganiać, to niech się poganiają. O rower przeciwko pałom życiowym w samochodzie. No kurwa, powodzenia. Piękna pełnia, co? Każde marzenie się spełnia.